Nagrywamy jakiegoś vloga?
Nie, bo nie mamy o czym.
No to vlog o niczym, taki tytuł.
Pewnie zastanawiacie się, co robię w tej sytuacji. U każdego człowieka przychodzi czas, kiedy myśli sobie, o, może zrobię sobie formę. W moim przypadku wygląda to tak, że po prostu tą formę straciłem. Niestety 2020 rok raczej nie był mi łaskawy. Więc zrobiłem pompki, jakieś takie inne rzeczy na brzuch, co robiła Michonne z The Walking Dead. I postanowiłem chodzić na długie spacery, oczywiście z moimi towarzyszami, czego rezultaty widzicie teraz. Na początku napotkałem trudności z tym, że Szymon okazał się bardzo rozgadany.
A mam ochotę kurwa zrobić głupią rzecz, ale nie zrobię. O, fikołka chciałem. Ale Alex by na mnie skoczył. Albo o, kradzież. Nauczymy Aleksa kraść? Czekaj, Aleksiu. Nie, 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 nie. Czekaj, czekaj, siad. No zabierz. Masz, tu. No, no, tu, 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 tu. Tu, no paty. Dobry. Alex, patrz, jeszcze raz, jeszcze raz się nauczymy. Uważaj, bo będę podchodził do drzewa. Nie, czekaj. Na kilka prób będzie. Czekaj, czekaj, czekaj. Siad. Siad. Patrz, znowu chowam tutaj.
Czekaj.
Widzisz, tu jest. Hał, hał. Dobra, widzisz, nauczyłem twojego psa brać rzeczy z kieszeni.
S. Opowiem wam historię. Historię, jak 2 lata temu próbowałem, zapisałem się na siłownię. Przez internet zrobiłem wszystko, opłaciłem i tak dalej. Trzeba było tylko paluszek dać do bramki, więc poszedłem jako 15-letni chłopak, tak zesrany, bo tak stoję, nikogo nie ma na recepcji. Halo. Ja muszę coś tam załatwiać, Jezus Maria. Tego jeszcze nie grali, nie? I stałem tak jak debil i tak, kurde, co ja mam zrobić? No i podeszła pani i ja jej mówię, no, że wszystko zrobiłem, paluszek daję. Dałem paluszek i próbuję otworzyć, nie otwiera się. I tak z 5 razy, 10 i mówi, może jeszcze w bazie danych się nie jesteś, czy coś po prostu nie działa, bo przy tych bramkach często coś nie działa. I mówi, to ja cię wpuszczę ręcznie. Ja mówię, okej. Poszedłem, nie wiedziałem kompletnie jak ćwiczyć, ale no ćwiczyłem. Przyszedłem nazajutrz, znowu chcąc oczywiście poćwiczyć, ale i już taki zestresowany, ciekawe czy tym razem bramka zadziała. Nie działa. Typiarz się mnie pyta, pomóc, a ja nie działa.
Nie mogę wejść do środka. Czemu? I on. Masz wszystko, tak? A masz 18 lat? Nie. A zgodę od rodzica masz? Co mam? I on do mnie, że potrzebuje zgody rodzica. Pękło coś we mnie. Ogólnie śmieszna sytuacja, że laska dzień wcześniej myślała, że mam 18 lat, więc mówię, no nie mam zgody od rodzica. To na stronie jest, wydrukuj sobie, podpiszę ci mamusia i przyjdziesz. Ja, uff. Fuck. To nie jest koniec historii, bo poszedłem do domu i w jedną stronę tam jest pół godziny drogi piechotą. Był właśnie też taki, znaczy no nie taki, ale też był śnieg, który utrudniał trasę. I przychodząc do domu zorientowałem się, że klucze gdzieś mi wypadły. Takie o. Dokładnie z tą smyczą. I mówię, fuck. To już jestem zestresowany, dzwonię na dzwonek. Mama się mnie pyta, nie masz kluczy? Nie, zgubiłem. Ona, okej, czemu przyszedłeś tak wcześnie? Bo nie mam zgody od rodzica. Poszedłem, wydrukowałem, dostałem i jakby normalnie bym już tam nie poszedł i poszedł na następny dzień dopiero, bo już byłem zmęczony, bo byłem po godzinnej trasie piechotą w śniegu. I oczywiście klucze mnie zmusiły do przejścia całej tej trasy, dokładnie tak jak przeszedłem wcześniej, bo musiałem znaleźć klucze. I całą trasę patrzyłem pod nogi, gdzie są te klucze. Nie zgadniesz, gdzie były.
Na recepcji.
Prawie, prawie, ale byłoby to jeszcze śmieszniejsze. Na trawniku po prostu pod siłownią sobie się te leżały, a ja te pół godziny zestresowany lekko, bo nie dość, że miałem klucze z domu, co nie było już aż tak ważne, bo klucze z domu dorobisz, a jakby no nikt nie będzie chodził teraz po każdych drzwiach w Katowicach i sprawdzał, który klucz pasuje, nie? W sensie do twoich drzwi, bo musiałby naprawdę dużo przejść. A raczej nawet jeśli by to zrobił, to bym mu pozwolił nawet wszystko wziąć, bo tak się napracować, żeby coś ukraść, to <laughs> naprawdę musi być poświęcenie i nie opłacałoby mu się to w żadnym stopniu. Wracając, nie dość, że miałem klucze z domu, to nie jest aż takie ważne, to miałem klucze oczywiście ze szkoły, które akurat musiałbym dorobić, czyli musiałbym znowu pójść, powiedzieć, że zgubiłem, dostać te, dorobić, oddać. Wiązałoby się to z kosztami, bo na przykład klucze z domu to jeszcze mam jakieś tam zapasowe, żeby wziąć. Nie widziało mi się to. Przypał był przez całe pół godziny trasy i dopiero pod siłownią odzyskałem klucze. Wolą przypadku, bo mogłem równie dobrze nie iść trawnikiem, tylko ulicą. Wszyscy żyli długo i szczęśliwie, bo poszedłem z kluczami już. Ziomek powiedział, że tak, wszystko dobrze podpisane i już nie miałem problemów z wchodzeniem na siłownię.
Tadan!
Koniec.